Grzesiek, jesteśmy po bardzo emocjonującym meczu z Anwilem Włocławek. Na początek kilka słów o, o całych czterdziestu minutach.
Byliśmy przygotowani na bardzo ciężki mecz, że Anwil w tym sezonie jest znany z tego, że nie odpuszcza na centymetr na boisku. Bardzo mocno cisnął mimo zmian kadrowych, e, znaczy zmian kadrowych, z tego, że paru e, zawodników nie zagrało, to i tak pokazali bardzo dobre zawody. Moim zdaniem bardzo ciekawy mecz, bardzo dobry, na wysokim poziomie, tak naprawdę no, hit kolejki można powiedzieć. Myślę, że dobrze rozegraliśmy to spotkanie. Jestem naprawdę pełen pozytywnych myśli przed następnym meczem.
Ale to już chyba standard, że w mecz wchodzicie ospale i później nadrabiacie te punkty. I dzisiaj było to samo. To chyba już taki troszeczkę wasz znak rozpoznawczy, że tak można to ująć.
E, tak, no jesteśmy trochę cichymi zabójcami, czekamy na ten impuls. No ale zobaczymy, jak będzie w następnym meczu. No, zaczynamy ospale, ale jak to mówią, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
E, terminarz nie rozpieszcza, mecze co trzy dni, ale na boisku pokazujecie, że tego, tego zmęczenia po was jeszcze nie widać.
E, tak, tego zmęczenia nie widać. Trener Kamiński naprawdę dobrze rotuje. Moim zdaniem bardzo dobrze gramy. E, taki wpadliśmy już w ten tryb meczowy tak zwany. No, w playoffach będzie to samo. Moim zdaniem e, bardzo dobrze wyglądamy tak grając co trzy dni. Nie wiem, jak inni się czują. Ja się na przykład czuję coraz lepiej. No, czekamy na następny mecz.
Anwil bez Kendalla Dykesa i Anwil z Kendallem Dykesem to chyba nie ma żadnej różnicy, co dzisiaj to pokazali.
E, tak, naprawdę jest to drużyna, ktokolwiek, nie, e, świetna drużyna, nieważne kto zagra. Wszyscy są naprawdę dobrymi zawodnikami. Mm, no, brak Kendalla może troszeczkę zabolał w ataku, aczkolwiek myślę, że Anwil jest taką drużyną po prostu, w której jest dziesięciu równych gości.
Kibice dzisiaj zdali egzamin?
O, oczywiście, świetna atmosfera, naprawdę, kiedy rzuciłem trójkę i cała sala poszła za mną, naprawdę świetnie, świetnie. Dziękuję kibicom za przyjście i no, liczę na to, że coraz więcej meczów będzie wyprzedanych.
Co będzie kluczowe już tak na koniec naszej rozmowy przed meczem wyjazdowym do Porto?
Chłodna głowa, no myślę, że trener Kamiński da odpocząć liderom przed ważnym spotkaniem z Czarnymi. Jak podejdziemy z chłodną głową, zaczniemy się bawić koszykówką, dzielić piłką, to myślę, że wynik będzie naprawdę dobry.
Ray, as always, a few words about the game.
Um, Anwil's a tough team. You know, they came in ready to play. They're on the top of the table. And, you know, we knew we had a game to win if we want to try to get onto the top. So it was a good team effort and a good team win, offensively and defensively.
Uh, I think that you played the most, uh, the, the best game in this whole season.
Um, yeah, you know, I, I felt the game today, um, and also it was a must-win game, so uh, I felt like I needed to step up and just, you know, play my best basketball for the team today. Um, and hopefully we can continue to do that for the rest of the season.
Uh, what was the most difficult in this game?
Um, you know, just Anwil, they have a lot of sets, and um, they have a lot of players that can make plays, and they're pretty physical too, you know, so um, all those things combined, it makes them really tough. Um, and, you know, we stuck to the game plan that coach gave us, uh, and it was a good game.
A lot of fans during our game. Does it still impress you?
Oh, yes, I love the fans, especially, you know, when we go on a run and we come coming back from being down a little bit. They always give us the energy that we need, and we, we need them at every game, and we need them to pack the house. Standing room only. Standing room only, for sure.